Halo.
Dzień dobry, ja się nazywam Ryszard, ta rozmowa jest rejestrowana. Chciałem rozmawiać z panem Łukaszem.
Przy telefonie.
Dzwonię do pana z firmy Ultimo. Tytułem weryfikacji poproszę o podanie daty urodzenia.
W jakim celu ta weryfikacja? Co będzie dalej?
No, w naszym kraju może mieszkać sporo osób o takim samym imieniu i nazwisku jak pan, no a wiadomo, nie każdy się urodził tego samego dnia. Stąd poproszę o podanie daty urodzenia i przejdę do tematu rozmowy. Bardzo panu dziękuję. Ten numer telefonu, pod który się dodzwoniłem, to jest jedyny numer kontaktowy do pana.
Nie, nie jest jedyny.
Mhm, a może pan zatem przedyktować inne numery swoje?
No po co panu inny numer, skoro pan się dodzwonił na ten?
No, do kontaktu z panem.
No to chyba skontaktował pan się pod tym numerem, to po co panu drugi numer?
Żeby mieć lepszy kontakt z panem. A korzysta pan może z poczty internetowej, z poczty e-mail?
A to będzie pan dzwonił jednocześnie na dwa numery, tak?
Jak jednego pan nie odbierze, zawsze można zadzwonić na drugi, prawda?
Czyli jak jednego nie odebrał, czyli nie mogę rozmawiać.
Yy...
Proste i logiczne. Maila posiadam, ale też wam niepotrzebny mail.
No nie wiadomo, zawsze może być inny, prawda? Znaczy szkoda, bo mógł pan monitorować sprawę na e ultimo kropka p l, yy, ale tutaj na, można wysyłać korespondencję, nic się nie zmieniło.
Można.
Yy, Proszę pana, więc przypomnę, tutaj chodzi w sumie o pana dwie wierzytelności, jest to łącznie dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć złotych i jedenaście groszy. Pamięta pan szczegóły tych spraw, czy coś przypomnieć?
Pamiętam. Wszystko.
No więc proszę pana, przypomnę, że do tej pory pan się z nami nie porozumiał w sprawie spłaty wierzytelności.
No, bo do tej pory czekam na, za na założenie sprawy w sądzie przez firmę Ultimo.
No, były sprawy w sądzie w dwa tysiące jedenastym roku.
Ale nie przez firmę Ultimo.
Przez firmę Ultimo, proszę pana.
W którym? dwa tysiące jedenastym?
Przez firmę Ultimo. Zgadza się, proszę pana.
To wątpię, że firma Ultimo istniała w dwa tysiące jedenastym roku.
Skoro pan pamięta. No, proszę pana, istniejemy z dwadzieścia pięć lat. Jakoś tak. Nie pamiętam. No mniej więcej. Także proszę pana, szkoda, że pan wątpi. Bardzo proszę, nakaz zapłaty, jeżeli chodzi o bank P K O, był wydany siedemnastego października dwa tysiące jedenastego roku. Przypomnę, przed sądem wnosiliśmy tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote dwadzieścia pięć groszy. Już się zrobiło tutaj do zapłaty cztery tysiące pięćset dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia osiem. Natomiast sprawa z Orange'u, zaraz sprawdzimy dokładnie, to jest piąty grudzień dwa tysiące jedenasty rok. Przed sądem, proszę pana, wnosiliśmy tysiąc dziewięćset czterdzieści złotych dwadzieścia dwa grosze. Już jest cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt sześć i osiemdziesiąt trzy. Zresztą na obu sprawach miał pan komorników, także oni też pana informowali pisemnie, z jakiego tytułu i wszczynają egzekucję komorniczą, to był pan osobno informowany. W każdym razie, jak wygląda sytuacja, no do tej pory pan się z nami nie porozumiał w sprawie spłaty długu. Znaczy tam kiedyś pan się nawet umawiał na anulowanie części długu o przeszło dwa tysiące złotych, no ale ponieważ pan nie wpłacił, porozumienie zostało anulowane. W każdym bądź razie my zamierzamy, jest taki zamiar skierowania pana sprawy z powrotem na etap windykacji komorniczej, a wiadomo, że jeżeli pana sprawy z powrotem do komornika trafił, to kolejne koszty będą mogły te długi powiększyć.
Niemniej, proszę pana, dzwonimy. Tu jest taka propozycja ze strony mecenasa. Jeżeli do dwudziestego siódmego, tak, do dwudziestego siódmego maja pan ureguluje te dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych czterdzieści groszy, sprawę zamkniemy, a pan nie będzie musiał myśleć przede wszystkim o dalszych kosztach.
Od mecenasa. A mogę prosić kontakt do tego mecenasa, ja sam się z nim dogadam.
Nie ma, proszę pana, możli- fizycznej możliwości rozmowy z mecenasem, niestety. Nie mogę pana przełączyć.
A, nie ma fizycznej możliwości.
No nie.
No to trudno, no to się nie dogadamy.
Także słucham zatem, gdzie pan przeleje te środki.
Jak, jak nie ma możliwości dogadania się z mecenasem, no to nie ma takiej możliwości.
W banku, na poczcie? No to niestety, proszę pana, nie ma fizycznej możliwości.
No to nie ma fizycznej możliwości spłaty, no. Proste jak jebanie.
W pana gestii proszę, proszę pana, prosiłbym, żeby pan używał języka niewulgarnego.
Mój telefon będę gadał jak mi się podoba. Jak coś się nie podoba, to się proszę rozłączyć. A ty pierdolenie o komorniku to już słyszę od trzech lat. Odkąd do mnie dzwonicie.
No to bardzo proszę zatem oddać to, co jest pan dłużny i zaraz sprawę zamkniemy.
No to zróbcie to, co gadacie od trzech lat. Z, z kurwa wezwijcie komornika. Niech przyjedzie i niech coś, coś za...
Przepraszam bardzo, panie Kropki, czy jakaś sytuacja zwalnia pana od niespłacania tego długu?
No, przedawniony dług na przykład.
No nie jest przedawniony, bo każde, proszę pana, działanie.
A zakład, że jest. Dlatego do sądu nie idziecie od trzech lat.
No ale była ta sprawa w sądzie.
Zakład, że jest. W którym kurwa roku?
Była ta sprawa w sądzie, proszę pana.
dwa tysiące jedenastym? Mamy dwa tysiące dwudziesty.
Panie Kop, za taką rozmowę dziękuję, to trzeba było od razu, proszę pana, regulować.
No to wypierdalaj na drzewo.
Nie jesteśmy kolegami, panie.
No pierdalaj na drzewo, kurwa.
Do widzenia panu.
Bo